Szanowni Państwo, tak jak mówiłem, że jesteście czarnym snem ministra Niedzielskiego, jak czarnym snem marszałek Witek jest Grzegorz Braun, który stoi za mną, tak czarnym snem sędziów w Siedlcach jest kolejny z mówców, który wygrał już trzy sprawy o nienoszenie maseczek. Możecie brać przykład i potem z nim porozmawiać. Przedstawiciel partii Korwin, wielkie brawa, Paweł Wyrzykowski!
Paweł Zakrzewski.
Może nie jestem czarnym snem sędziów, ale na pewno jestem czarnym snem komendanta miejskiego policji w Siedlcach, komendanta miejskiego policji w Ostrołęce, ponieważ miałem czelność ich zapytać, czy pokryją z własnej kieszeni wydatki, które musiały być pokryte ze skarbu państwa, czyli z naszych podatków, za wszystkie ich przegrane sprawy, przegrane z premedytacją. Dlatego, że mimo iż wiedzą doskonale, że ich represje wobec nas są nielegalne, że postępujemy zgodnie z prawem, że prawo stoi po naszej stronie, to oni nadal nękają przedsiębiorców, nękają zwykłych ludzi, chociażby za ten brak maseczki, i uważają, że ta władza, która jest im przyznana w ramach funkcjonowania, w ramach policji, upoważnia ich do tego, aby się nad kimś wywyższać i później grozić, że nas będą ciągać po sądach. Niestety, wszyscy my płacimy za tę nieudolność policji, za to nielegalne działanie. Szanowni Państwo, jeżeli organy państwa nie przestrzegają własnego prawa, prawa, które jest tworzone przez nasze własne państwo, to tutaj musimy wejść my. I jak przedmówcy krzyczeli, presja ma sens, ja dodam, największą przyczyną zła jest bezczynność ludzi dobrych. I nasze milczenie jest współudziałem, jest grzechem zaniechania, przyczyniającym się do tego, że ta paranoja będzie o wiele dłużej trwać i o wiele większe koszta będą zrzucane na podatników. Dlatego wzywam was do tego, abyście byli lokalnymi lodołam- lodołamaczami, którzy będą przebijać tę barierę, którzy będą w rodzinach w końcu przekonywać. Nie, że ty mów swoje, ja będę mówił swoje. Ja rozumiem, jestem wolnościowcem, trzeba szanować swoje własne, wzajemne zdania, ale doszliśmy do punktu, gdzie czyjeś zdanie z większości używane w statystykach jest używane do tego, aby narzucać coś nielegalnie wbrew naszej woli. Więc tutaj musimy się bronić. Kiedy państwo zawodzi, my musimy się bronić. I w tym miejscu tutaj widzę masę młodych, zdrowych ludzi. Szanowni Państwo, pewnie część tutaj też rozmawiałem z wieloma osobami, miała już okazję wysłuchać mojej historii po trzech latach służby w Siłach Zbrojnych Rzeczypospolitej. Po mojej odmowie przyjęcia szczepionki zostałem ze służby wyrzucony. Oczywiście nie było wpisane, że z powodu szczepionki, z powodu nieprzyjęcia szczepionki. Jest to taki przepis wytrych, że na potrzeby sił zbrojnych.
Zostałem zwolniony prawdopodobnie, tak jak koledzy mówią, dla przykładu, tak, żeby oni, reszta, zrewidowali swój pogląd na temat tych szczepień. I mi nie żal tego. Ja wolę być zdrowy, wolę korzystać ze swojej wolności i nawet poświęcić się, poświęcić tę swoją wymarzoną działalność na rzecz tego, żeby inni nie byli do tego przymuszani. Natomiast bardzo was proszę, wszyscy, którzy wiekiem odpowiadają, bo o zdrowie to patrząc na B M I niektórych żołnierzy to raczej nie pytają, wstępujcie do wojska. Wstępujcie do Wojsk Obrony Terytorialnej. Jest to bardzo łatwe. Teraz nie trzeba rezygnować ze swojej pracy, aby uczestniczyć w tym. Dlaczego? Dlatego, żeby po pierwsze poznać ludzi, często bardzo zaszczytnych patriotów, ale też żeby obeznać się z bronią, obeznać się z działaniami wojennymi. Nigdy nie wiadomo, co nas czeka. Musimy umieć się bronić wzajemnie. Musimy wiedzieć, na kim można polegać, na kim nie. I proponuję nawet od jutra udać się do Wojskowej Komendy Uzupełnień i tam zgłosić chęć służby. Może część z was wyrzucą po odmowie szczepienia, ale na pewno nie wszystkich. A na pewno zdążycie odbyć parę strzelań, zdążycie się zapoznać, trochę ogarnąć tą broń, przynajmniej podstawy. Może to będzie początek drogi do uzyskania prawa do posiadania broni, do uzyskania pozwolenia. Dlatego naprawdę zachęcam. Jeszcze jak byłem zapowiadany, była mowa o trzech wygranych sprawach, trzech jak na razie wygranych sprawach. Broniłem się bez prawników, z pomocą przyjaciół. I ja tę pomoc przekazałem dalej. Już ponad sto dwadzieścia osób skorzystało z tej mojej pomocy. Wystarczy jedno zdanie sprzeciwu, aby nie przyjąć mandatu, aby nic się nam nie stało, aby, aby całe postępowanie było umorzone. Sędziowie są po naszej stronie, bo prawo jest po naszej stronie. To oni łamią prawo. Funkcjonariusze policji niestety mają prikaz, aby łamać to prawo wobec nas. A prawo jest po naszej stronie, dlatego nie stójmy bezczynnie, pomagajmy też innym. Tutaj wszyscy oczywiście pomagają osobom, które są poszkodowane przez to bezprawie. Więc nie bójmy się też w miejscach, gdzie na przykład maseczka jest wymagana, aby tej maseczki nie nosić, dlatego że postępujemy zgodnie z prawem. Prawo jest po naszej stronie. Bardzo proszę, bądźcie lodołamaczami w swoich środowiskach. Polska jest bardzo duża. To nie jest tylko Warszawa, to nie jest tylko ten plac. Wrócimy do rodzin, do domów, do miejsca pracy. Tam działajmy. Już wiemy, już mamy potwierdzone sądownie, że prawo jest po naszej stronie, że logika jest po naszej stronie. E, sytuacja światowa, chociażby w Izraelu, podpowiada, że wiara w preparat medyczny okazała się banialukami, zwykłą bajką. I mam nadzieję, że Ta bezczynność wielu ludzi świadomych przestanie istnieć w Polsce i weźmiemy się do ciężkiej roboty. I do tego zachęcam. Bardzo chętnie również pomogę każdemu w takich działaniach. Paweł Wyrzykowski, proszę pisać na Facebooku. Mimo banowania mam sposoby, aby to wszystko obejść i się z wami kontaktować. Dziękuję bardzo, zapraszam do kontaktu i działajmy!
Wielkie brawa, Paweł Wyrzykowski.